Czy dbasz o swoje włosy tak dobrze jak o swoją skórę? Teraz to możliwe. Nowy szampon Nivea Haircare do włosów normalnych zawiera sprawdzoną w pielęgnacji skóry witaminę F, która teraz dba o twoje włosy, nadając im niepowtarzalny połysk. Nowość Nivea Haircare. Szampon nadający połysk.
Poczuj dotyk wyjątkowej pielęgnacji.
Łaciate, samo mleko.
Dla super nagród od Esso, takich jak kurtka zimowa Kappa i plecak Benetton, wszyscy chcą być kierowcami.
Przeziębienie, grypa? Męczą cię różne objawy? Do wyboru jest wiele leków, tradycyjne albo nowsze. Ale ja stosuję Gripex, bo szybko zwalcza wszystkie objawy.
Gripex zwalcza wszystkie objawy przeziębienia i grypy, ponieważ ma trzy specjalne składniki. Jeden zwalcza bóle i gorączkę, drugi katar, a trzeci kaszel. Dlatego Gripex tak szybko zwalcza wszystkie typowe objawy.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
C O T, producent mlecznych rozkoszy, prezentuje
Jogobella, Jogobella.
Teraz nowy słoneczny smak Cantalupa Maracuja.
Weź sobie tą owocową rozkosz.
Jogobella firmy C O T. Jogurt z ekstra dużymi kawałkami owoców. Ekstra.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Cześć mamo, cześć ciociu.
To dziś jest ten dzień.
Poczekaj, dam ci Pyralginum. Pomaga mnie, pomoże i tobie.
Pyralginum szybko radzi sobie z bólem. To silny lek przeciwbólowy o dodatkowym działaniu rozkurczającym. Dostępny jedynie w aptekach.
Dzięki, ciociu. A już myślałam, że nic mi nie pomoże.
Wiedziałam, co ci dać. Nikt nie wie o bólu tyle, co my, kobiety.
Ból szybko ginie po Pyralginie.
Garden to Garden. Świeży smak i pyszna cena. Prosto z sadów i ogrodów. Marchewki pierwszej świeżości. Owoce najwyższej jakości. Mmm. Tak wiele świeżości w tak pysznej cenie kryje w sobie tylko Garden.
Garden to Garden.
Garden. Pyszny sok w przepysznej cenie.
Zrób zdjęcie, plus opis, plus dźwięk i wyślij.
Niezwykły Sony Ericsson T sześćset dziesięć w ofercie Plusa. Teraz tylko za złotówkę. Niezwykłe oferty w Plus G S M.
Zapraszam Państwa na reportera, w którym zobaczymy samochody transportowe w warunkach unijnych. Dowiemy się, czy można zagrać na gitarze gigant. Kopalnia wydobycia glinki. O czym opowie nam doświadczony satyryk. I dowiemy się, jak zaopiekować się ponad stu pięćdziesięcioma psami.
To się w głowie nie mieści.
Jak to jest być razem cały czas? O tym opowiedzą siostry syjamskie. W co się bawią duzi chłopcy? Paintball to ostatnio bardzo popularna gra. Czy wierzą Państwo w duchy? Podobno ostatnio pojawiły się na Zamku Kazimierzowskim.
To się w głowie nie mieści.
To wszystko w niedzielę o dwudziestej pierwszej trzydzieści.
Drogówka. Dokument o pracy polskiej policji drogowej na szosach całego kraju. W tym odcinku zobaczymy, jak pracują policjanci z Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Koninie. Kolizja samochodu osobowego z ciężarówką. Przypadkowa kontrola małego Fiata i jej nieoczekiwany rezultat. Śmiertelne potrącenie mężczyzny. Oglądaj drogówkę. Już w niedzielę o dwudziestej drugiej. Młoda agentka F B I.
Co wiesz o Amiszach? Dziwnie się ubierają, nie jeżdżą samochodami, nie korzystają z prądu.
Tajemnicze podpalenia.
Ojcze, nasza stodoła.
Mała enklawa ma swoje tajemnice.
Chciałabym znaleźć podpalacza. Nam na tym nie zależy. Nie wiem, czy uda mi się do nich dotrzeć. Może oni dotrą do pani.
Czy uda się odkryć prawdę, nim dojdzie do tragedii? Żniwo ognia. We wtorek o dziewiętnastej.